Druga połowa września. Plaże okupowane w sezonie letnim przez turystów opustoszały. I to jest właśnie piękne, że latem nie można znaleźć miejsca, żeby w spokoju gdzieś sobie zabiwakować, bo wszędzie ludzie albo się kąpią, albo są. A już połowa września i już jest pusto, już jest zimno, już jest wilgotno, już ludziom to nie pasuje i nie korzystają z przyrody. I my możemy pełną parą teraz ruszyć w turnee po Polsce na 2 tygodnie. I właśnie znajdujemy się na Śląsku, w okolicach Opola. I stąd zaczniemy nasze dwutygodniowe turnee. Zajedziemy oczywiście na Dolny Śląsk, Kłodzko, Głuszyca, tamte rejony, Riese, może Skalne Miasto, zobaczymy. Środkową Polskę, północną, gdzieś tam zobaczymy, jak wygląda stan wody na Wiśle, Warcie, Odrze, Nysie może, no zobaczymy. Taki mam luźny plan do właśnie wypoczywania na przyrodzie, cieszenia się jeszcze ładną pogodą, taką wczesnojesienną. Zapraszam do śledzenia kanału i oglądania tej relacji. Biwakowanie właśnie w takim okresie już jesiennym, kiedy jesteśmy podatni na jakieś choroby, wymaga dbania <laughs> o siebie. Także suplementacja witamina C, witamina B, witamina D, oleje, tam jakieś omega-3, tam różne multiwitaminy. Także żeby przetrwać w zdrowiu i dobrym samopoczuciu, w dobrej kondycji, właśnie będę brał maksymalnie dawki suplementów witaminowo, jakichś minerałowych, żeby się utrzymać w dobrej formie i zdrowiu właśnie. I spędzać czas, móc w pełni korzystać z bycia na przyrodzie. Żyjąc w terenie, na świeżym powietrzu, człowiek nabiera takiej pokory, takiego dystansu troszeczkę do życia, w ogóle do materializmu, do konsumpcjonizmu, do tego, co posiada. I ma większe takie też współczucie dla innych, którzy jest w stanie zrozumieć, co to znaczy, że jest zimno, co to znaczy, że nie mam gdzie się schować. Ale też daje taką odporność, tak?
Że dla innych to może być jakiś szokiem, ale jak to w tej temperaturze teraz 8 tam czy 9 czy 10 stopni się umyć na dworze. Człowiek, kto to robi, jest przyzwyczajony, to nie jest nic, to jest normalne, tak? Tak jak morsy morsują, też nam się wydaje, że o kurczę, ale oni muszą być twardzi. Nie. To jest coś normalnego, jeżeli coś się robi, kwestia psychiki, tak? Organizm akceptuje, psychika akceptuje, organizm wykona. I tak samo tutaj człowiek akceptuje, wykona, ale jest takie, no nie powiem jedność z naturą, ale takie więcej człowiek jakby współodczuwanie tego wszystkiego, tej przyrody, ale też innych ludzi, którzy mogą mieć jakiś problem i mogą być właśnie w takich warunkach. Ja cały czas myślę o tej wojnie na Ukrainie, o tych ludziach, o tych żołnierzach, którzy siedzą w tych okopach, muszą tam przetrwać. Ja wiem, że oni są przygotowani, oni są natrenowani, ale na przykład pomyślcie o na przykład Ukraińcy. On siedzi w tych okopach, on wie, po co siedzi. On wie, że tam jest jego wioska, tak? Którą trzeba odbić. A co taki Rosjanin sobie myśli? Gdzieś go zesłali z Syberii, oderwali go, z ojcem jeździł na rybałkę, łódeczką swoją, łowił ryby świeże, jadł to. A teraz siedzi brudny, śmierdzący, mokry. Ukraińcy chcą go zaszlachtować, tak? Ponad pół roku wojny on się nauczył, że Ukraina nie wybacza błędów, tak? To, co my wiemy jako ludzie, którzy jeżdżą w terenie, że Ukraina nie wybacza błędów. Błąd w Ukrainie jeden błąd, koniec, tak? Samochód rozwalony, zniszczony. Tak żołnierze się nauczyli, że Ukraina nie wybacza błędów. Jeden błąd i nie macie w 3D. Przechodzisz do wymiaru 4D albo 5D albo jakiegoś innego, tak? Kończy się twój żywot tutaj w 3D. I taki żołnierz musi mieć jakby ciężko dopiero, tak? Żeby siedzieć i myśleć i akceptować to, gdzie on się znajduje. I tak właśnie myślę, wydaje, że siedzieć w domu na kanapie przed telewizorem, oglądać, tu się front zmienił, tu się przesunął, ci zdobyli to, ci zdobyli tamto, to ciężko to zrozumieć. Ale będąc tu, wykąpawszy się w temperaturze kilku stopni, siedząc teraz na boso, tak, czując ten chłód od ziemi, no lepiej się to poczuje. To zrozumienie, że trzeba coś z tym zrobić, to nie jest tak, że niech oni się naparzają, my będziemy pompować z jednych z jednej strony, drugich z drugiej, niech tam się wykańczają, niech to trwa jak najdłużej. Coś musi być zrobione, żeby to zakończyć, ten bezsens. Bombastic.
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Także dzisiaj biwakujemy nad takim oczkiem wodnym na Dolnym Śląsku. Nie wiem, czy coś zobaczycie rano, ale klimat no fajny jest. Lustro, ta woda tak fajnie faluje, rozświetla. Już jest po zachodzie słońca. Taki mały, fajny ogródek tu jest zbudowany. Rano się przejdziemy. Są śmietniki, są jakieś tutaj ławeczki. Miejsce ciche, spokojne wśród starych świerków. Będzie dla mnie dobrym miejscem, żeby przenocować tutaj. Robię sobie teraz kolacyjkę, kanapeczki, herbatka i rano ruszamy na trasę. Witam, kolejny dzień. Turnee. Biwakujemy w takim małym parku dzisiaj. Takim oczkiem wodnym. Rodzina kaczek sobie tutaj biesiaduje. Wrzesień. 0 stopni o poranku. Czy to jest normalne? W sierpniu 30 stopni upały, a we wrześniu 0 stopni. Chociaż dzień ładny się zapowiada. Zatrzymałem się w miejscowości uzdrowiskowej Sokołowisko na Dolnym Śląsku. I stąd wyruszamy niebieskim szlakiem w kierunku szczytów. Między innymi chcemy dotrzeć do Wali Góry. Ale tutaj po drodze zauważyłem ruiny tak zwanego zameczku Friedenstein. Historyczne ruinki. Trzeba zboczyć ze szlaku, bo minąłem tu najpierw. Ale wiedziałem, jak planowałem wycieczkę, że chcę tutaj dotrzeć. Oczywiście Friedenstein to wszystko nazwy brzmiące obco dla nas. Z niemieckiego, niemiecka, możemy tak powiedzieć. Ale tak, nasi tu byli, widzimy. Ognisko palili. Taka miejscóweczka. Warto zboczyć ze szlaku. Zobaczyć coś takiego estetycznego, co kiedyś ludzie kiedyś budowali. Jakbym powiedział, nie chcę mówić, że na chwałę Bożą, ale no tak, żeby to było naprawdę dla oka, tak? Nie tyle tak jak my teraz budujemy praktyczne, co żeby to było dla oka. Zameczek Friedenstein. Ciekawe, czy Darek tu był, na pewno.
Takie boczna nawa. Kafle takie jak w naszych kościołach na Pomorzu niemieckich. Druga nawa boczna. Czyli to nie jest zameczek żaden raczej. Tylko to było miejsce kultu jakieś. Według mnie. Koniec. I tutaj była jakaś figurka na pewno. Tutaj w głębi. No to nie był... Chociaż ciekawe, trochę jak komin, a trochę nie jak komin. Czy kominek. No, ciekawe, ciekawe. Tam jakaś wentylacja, tutaj wiadomo jakiś był na pewno jakaś rozeta czy coś tam u góry. Z witrażu może nawet zrobione. Popatrzmy jeszcze z zewnątrz. Jakby tak w zbocze wtopione. Ciekawy jestem, jak dach wyglądał. Czy była jakaś więźba dachowa drewniana i ceramiczne jakieś dachówki. Ale miejscóweczka atrakcyjna, warto tu odwiedzić. Sokołowisko miejscowość, zameczek Friedenstein.